Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym bookathonowym filmie. Filmie, w którym dzisiaj będę mówić Wam o wyzwaniu, w którym do przeczytania miałam książkę wybraną dla mnie przez inną osobę. W ramach tego wyzwania wspólnie z dziewczynami, czyli z Anitą i z Olgą, wybierałyśmy dla siebie książki z oferty księgarni internetowej bonito.pl. Dla mnie książkę wybierała Olga i tytuł, który od niej dostałam, to Pogromca lwów Camilli Lackberg. Jest to skandynawski kryminał i jednocześnie pierwszy skandynawski kryminał, z jakim ja będę miała styczność. Bardzo się cieszę z tego właśnie, że taki tytuł do mnie trafił i że na taki wybór Olga się zdecydowała, ponieważ ja już od dawna chciałam sięgnąć po skandynawskie kryminały, byłam bardzo ciekawa tego szumu wokół nich i chciałam przekonać się na własnym przykładzie, czy rzeczywiście jest o co robić ten szum i czy rzeczywiście są to pozycje warte uwagi. Na końcu tego filmu znajdziecie niespodziankę przygotowaną wspólnie z bonito.pl, mianowicie jeden egzemplarz tej książki trafi do któregoś z Was. Również u dziewczyn czeka na Was podobny konkurs. One mają dla Was również po jednym egzemplarzu książki od bonito.pl. Na początku śpieszę Wam od razu z informacjami na temat tego, czy udało mi się przeczytać całą książkę, czy też nie. Otóż niestety nie udało mi się przeczytać całej książki, jednakże będę to nadrabiać jeszcze w dniu dzisiejszym, tak aby przy podsumowaniu już dać Wam znać, ile tych stron w sumie udało mi się przeczytać. I przede wszystkim będę to nadrabiać, ponieważ historia jest niesamowicie wciągająca i nie jestem w stanie odłożyć jej na później, dokończyć ją w późniejszym terminie. Przeczytałam mniej więcej połowę książki i stwierdziłam, że na podstawie tej ilości przeczytanej historii jestem w stanie dać Wam ogólny zarys jej i informacje na temat tego, jakie na mnie wywarła wrażenie. Przedstawiona przez Camillę Lackberg historia w Pogromcy lwów rozpoczyna się w osnutej zimowym snem Fjällbalce, mieście o dosyć egzotycznie dla nas brzmiącej nazwie. We Fjällbalce dochodzi do wypadku, w którym ginie młoda dziewczyna. Ginie ona w sposób dosyć dziwny, ponieważ półnaga wychodzi ona z lasu wprost pod nadjeżdżający samochód i wpada pod maskę kompletnie niczego nie spodziewającego się kierowcy. Po tym niezwykle mocnym rozpoczęciu mamy jeszcze bardziej rosnące napięcie. Okazuje się bowiem, że dziewczyną, która ostatecznie niestety nie przeżyła wypadku, była zaginiona przed kilkoma tygodniami Wiktoria. Wiktoria doznała nie tylko obrażeń w wyniku wypadków, ale również była bardzo brutalnie okaleczona. Wszystko wskazuje więc na to, że ktoś ją przetrzymywał i torturował. Wydarzenia, które stopniowo są bardzo rozproszone, wszelkie strzępki informacji i różne poszlaki, wydające się nie łączyć ze sobą, doprowadzają do drastycznego odkrycia, mianowicie do faktu, że najprawdopodobniej sprawca okaleczenia Wiktorii przytrzymuje jeszcze inne osoby. Cała reszta śledztwa, cała dalsza treść historii toczy się wokół tego, aby tego sprawcę odnaleźć i aby powstrzymać go przed nie tylko brutalnymi okaleczeniami, których może dopuszczać się na osobach, które już porwał i przetrzymuje, ale również by powstrzymać go przed kolejnymi porwaniami młodych dziewczyn. Lackberg w swojej powieści przedstawia nam jednocześnie historię kilku bohaterów. Historie, które z pozoru wydają się kompletnie ze sobą nie łączyć i czytając je oczywiście jest się wciągniętym w nie, ale kompletnie nie widzimy zamysłu, jaki Lackberg ma w przedstawianiu nam tych historii. Okazuje się jednak, że początkowo kompletnie nie łączące się ze sobą wydarzenia scalają się w jakąś jedną większą historię i tak naprawdę wydarzenia z przeszłości łączą się z z wydarzeniami teraźniejszymi. Wszystko to jest przyprawione ogromną ilością drastycznych informacji, bardzo brutalnych opisów morderstw i okaleczeń, które prezentuje nam Lackberg. Całość opowieści rozgrywa się w małym miasteczku, wspomnianej właśnie wcześniej Fjällbacce. Autorka przedstawia nam tutaj specyficzny klimat takiego małego miasteczka, ale również opowiada nam o życiu prywatnym mieszkającym w nich osób, w tym również osób, które prowadzą śledztwo. Dzięki temu otrzymujemy powieść niezwykle szeroko zakrojoną, powieść bardzo kompletną, z bogatym tłem tym takim obyczajowo-społecznym i sprawia to, że historia jest ciekawa nie tylko i wyłącznie ze względu na sam fakt morderstwa i toczonego śledztwa, ale również ze względu na to, że interesujemy się życiem i przeżyciami i odczuciami głównych albo nawet i pobocznych bohaterów. Głównym motywem powieści, jak to oczywiście na kryminał przystało, jest oczywiście zwyrodnialec, który dopuszcza się tych drastycznych okaleczeń i próba uchwycenia go, znalezienia go i udaremnienia kolejnych prób krzywdzenia przez niego innych ludzi. Lackberg w opowiadaniu tej historii nie szczędzi nam żadnych brutalnych i drastycznych szczegółów. Powieści więc nie czyta się może z wielką przyjemnością, ale sposób, w jaki Lackberg przedstawia nam tę historię, jest niesamowicie wciągający. Przy całym depresyjnym i mrocznym klimacie stworzonym przez autorkę, który podobno jest bardzo charakterystyczny dla skandynawskich kryminałów, mimo to ja nie mogłam się oderwać, nie mogę się właściwie dalej oderwać od tej powieści i z wielkim zniecierpliwieniem czekam na kolejny rozwój wydarzeń, ponieważ Lackberg stworzyła powieść na tyle wielowymiarową, z tak wartką akcją, z tak rozbudowanymi opisami bohaterów i wciągającą fabułą, że naprawdę ciężko jest pozostać obojętnym wobec tej powieści. I moje pierwsze przerażenie tym, że mam 500 stron do przeczytania, kolejne 500 stron do przeczytania podczas tego maratonu czytelniczego, dosyć szybko rozmyło się, kiedy zaczęłam się wciągać w tą historię, a stało się to już po kilku pierwszych stronach tej powieści. Z pewnością będę chciała sięgnąć po kolejne tytuły tej autorki, a także bliżej zgłębić generalnie tematykę skandynawskich kryminałów. Myślę, że jeżeli są one na tyle wciągające, albo jeszcze bardziej wciągające niż powieści Lackberg, to faktycznie będę miała przed sobą wiele godzin wciągających historii. Jeśli jeszcze nie sięgnęliście po żaden skandynawski kryminał, albo lubicie już skandynawskie kryminały, wiecie, że to jest gatunek, który Wam przypadł do gustu, a jeszcze nie znacie powieści Camilli Lackberg Pogromca Lwów, bardzo serdecznie polecam Wam tą historię, tą powieść do przeczytania. Sama jestem nią ogromnie pochłonięta i zachęciła mnie generalnie do zgłębienia bardziej tego gatunku. Na koniec tego filmu mam dla Was oczywiście wspomnianą wcześniej niespodziankę, czyli konkurs przygotowany wspólnie z księgarnią internetową Bonito.pl. Mamy w tym konkursie dla Was egzemplarz najnowszej powieści Camilli Lackberg, czyli właśnie Pogromcy Lwów. Co musicie zrobić, aby wygrać? Chciałabym, abyście się podzielili ze mną tytułem, który polecilibyście innej osobie, być może mnie, być może komuś z bliskich Wam osób. Jednym tylko i wyłącznie tytułem, który uważacie, że jest najlepszy i absolutnie konieczny do przeczytania. Może to być z gatunku skandynawskich kryminałów, ale kompletnie nie musi. Najważniejsze jest to, jakie dacie uzasadnienie na to, że wybieracie właśnie jeden ten konkretny tytuł, tą konkretną powieść, którą uważacie, że konkretna osoba, że wszyscy może nawet powinni przeczytać i powinni się z nim zapoznać. Na Wasze odpowiedzi będę czekała do wtorku włącznie. Możecie dodawać je w formie komentarzy pod filmem bądź też w formie komentarzy na blogu pod wpisem dotyczącym właśnie powieści Pogromca Lwów Camilli Lackberg. Od Bonito.pl mam dla Was również jeszcze jedną informację, jedną przypominajkę. Mianowicie Bonito przygotowało dla Was 10% rabatu na całą swoją ofertę. Rabat ten obowiązuje do końca tego miesiąca, czyli do końca czerwca. Łączy się on ze wszystkimi innymi promocjami, więc jest naprawdę ciekawa oferta. Aby skorzystać z rabatu, wystarczy, że wpiszecie w odpowiednim okienku przy składaniu zamówienia kod rabatowy bookathon. Jestem ciekawa, czy Wy już znacie skandynawskie kryminały, czy polecacie je, czy wciągają Was bardzo te historie i jaki ze skandynawskich kryminałów jest Waszym ulubionym, po który uważacie, że powinnam sięgnąć w następnej kolejności. Nie zapominajcie również o naszej konkursowej zabawie, czekam na Wasze odpowiedzi, jestem nich niezmiernie, niezmiernie ciekawa. Jestem pewna, że znajdę wśród nich wiele wspaniałych tytułów do przeczytania. To by było na tyle w dzisiejszym filmie, trzymajcie się ciepło, cześć!